Witajcie moje kochane kabanoski, z tej strony Alii i witam was w bardzo mrocznym odcinku.
Słuchajcie, mamy Halloween, jak już pewnie widzicie po całej otoczce. Naprawdę jest to jedno z najlepszych świąt i wydarzeń w Star Stable, także strasznie się cieszę, że doszło nam tutaj do gry i już może bez przedłużania mówię, co zostało dodane, bo jest tego sporo. Słuchajcie, mamy twierdzę, mm, galopującego Thompsona oczywiście. No i za chwilkę sobie pojedziemy do tej twierdzy. No i słuchajcie, co tam znajdziemy? Są dwa nowe konie magiczne oraz nowe zwierzaki przypisane do nich. Są również te stare konie, ale to, to już patrzyliśmy w zeszłych latach. Mamy również okruchy duszy, które można sobie zbierać i później wymieniać w tej twierdzy oraz chyba mamy tą dyńkę, którą się, wiecie, łapie dynię i później się to wymienia na taką, na takiego zwierzaka albo sprzęt. Jejku, ja uwielbiam, naprawdę uwielbiam klimat Halloween. Jest to najlepsza rzecz chyba w Star Stable. Aha, no i zapomniałam powiedzieć, halloweenowe sklepy są. Oczywiście. Ach, ten klimacik. <laughs> Super, ja pamiętam, jak ja tu pierwszy raz wchodziłam. Ja się tak bałam. <laughs> W sensie bałam, wiecie, taki dreszczyk. Mamy Thompsona. O, wow! Również mamy te portale takie, wiecie, i tą wycieczkę po wspomnieniach Thompsona to również jest. Tu jakaś wiedźma lata. <laughs> Chyba sobie pierwsze polecimy zobaczyć te nowe konie, bo jestem ich bardzo ciekawa. Oraz sprzęt też na początku, żeby nie zapomnieć. Mamy już tego zwierzaka nowego. Dobra, nie patrzę. <laughs> Nie patrzę. Lecimy, lecimy. Mam tutaj, widzicie, taką dyńkę przy koniu. No. Nie wiem, ciekawa jestem, czy są dalej te ozdoby. Aha, i te maski były. No tak. Dobra, słuchajcie, tam są stare konie. Ten był w zeszłym roku, te były chyba dwa lata temu. Ten też dwa lata temu, ale tu mamy te nowe. Są to magiczniaki, dzikie konie jorwickie. O wow, ten jest, ten jest chyba ten ładniejszy, tak. Ten jest bardzo ładny. On ma takie... Jejku, jego oczy są tak wow. <laughs> Ten jest taki, no, bardziej zwykły, wiecie. Tutaj taki, ale w tej odmianie bardzo mi się podoba. Bardzo ładny jest taki, wiecie, jak albinos trochę. A w tej odmianie taki, wiecie, mało halloweenowy. Ten mi się bardziej podoba, bo wiecie, taki tutaj mumia, zombie jakieś, kwiatki jeszcze wplątane we włosy. W tej odmianie też jest fajny ze względu na te oczy.
Także no, dziewięćset siedemdziesiąt pięć. To jest Song Sorrow? Song Sorrow? Jeżeli kaleczę imiona, to wybaczcie oczywiście. No i Dusk Grim. Dusk Grim, chyba tak. No, ja nie będę niestety kupować, no bo nie przepadam za takimi eventowymi końmi. Wolę takie, wiecie, neutralne. Aczkolwiek bardzo ładne, bardzo ładne, naprawdę. Mamy tutaj też te zwierzaki. Mamy te zwierzaki, te były w zeszłym roku. Ten kot, ten. A, i mamy jeszcze tego balonika, ale patrzcie, ile ten balonik kosztuje. Prawie czterysta starcoinsów. To jest zbyt drogo. Ale te to są orły? To, to nie wiem, czy to są orły, kruki. A, kruki. Widzicie, kruki. Ale bym się rypnęła z tymi orłami. <laughs> Kruki, no mega ładne, tylko szkoda, że właśnie takie drogie. Dobra, no to co? Lecimy w głąb tutaj tej latającej wyspy może. No dobrze, lecimy do sklepów. Jestem ciekawa. Aha, tu są te okruchy. A, ja widzicie, mogę je wymieniać i... O, ale ładne są w tym roku. Takie ładne są. Były chyba pomarańczowe, fioletowe też były. Aha, i w tej dynce, w tej mamy szafę. Dobra, dobra, dobra. Tu mamy sklep z maskami. A nie! O wow! Ale fajne ciuszki. A da się jakoś bliżej może? Czekajcie, czekajcie. Ja to bliżej muszę, bo ja jestem ślepa, ja nie widzę. Dobrze. Mamy taką sukienkę dyniową. Może tak damy sobie. Bluzkę, to jest, mm, to jest taki bardziej, wiecie, kurtka taka, płaszcz, o, sto pięćdziesiąt. Fajnie, że mają statystyki. Ta dyniowa jest ładna. Tu mamy taką z kotem, a nie, ona była już, dobra. To jest bardzo ładne, te rzeczy, bo to są od tego Thompsona, nie? Dobra, mamy tutaj spódnicę. No spódnicę średnio, ale te są bardzo ładne, gdyby miały statystyki. <laughs> Tutaj mamy czapkę. Czapka też ok. Rękawiczki. Rękawiczki takie. Buciki. Buciki takie zwykłe. A, tu jeszcze były drugie. To jest takie klapki. <laughs> Pepity wróżki. Okej. Mm, maska już była i tu mamy czapraczki. Ten i ten. No ten dyniowy zestaw jest bardzo ładny, powiem wam. Bardzo mi się podoba. Tu mamy siodło. Jakieś takie. W ogóle ja nie wiem, gdzie ja to mam w szafie. Okej. <laughs> O, i to, to jest też do kupienia. Owijaski mamy też. Dobrze, owijaski mamy. No i torbę. No okej, ten dyniowy zestaw, powiem wam, że ładny. I bym sobie go kupiła, gdybym nie była Januszem i nie oszczędzałabym Starcoinsów. Tu mamy oczywiście te proszki. Ja ich mam sporo w szafie, także nie będę kupować może. Yy, I co tutaj mamy jeszcze? Aha, i tu są te, te inne takie maski. Dobra, co my tu mamy? Wykrzyknik gdzieś.
Tutaj gdzieś mamy wykrzyknik. Pewnie do tego... Tego, tego... Nie, do czego to jest? Żywa dusza w, w okrutnym miejscu? Aha, to jest początek. Dobra, dobra. Ja nie miałem tyle szczęścia, nie zawsze byłem taki. Kiedyś galopujący Thompson przemierzał Jorvik, polując na wszystkich, którzy weszli mu na drogę. Ja byłem jednym z tych nieszczęśników, którzy zginęli z jego ręki. Wyrwał mnie z mojego ciała i zaciągnął tutaj. To wspomnienie wciąż mnie dręczy. Nadal dobrze pamiętam, jak mnie porwał. Powinienem był się domyślić, gdy pojawiła się dziwna mgła, a za plecami usłyszałem ten, ten, ten kopyt. Nie miałem jednak nawet czasu, by się odwrócić, gdyż już mnie złapał. Ja nie potrafiłem mu uciec, ale w tobie wyczuwam coś innego. Może ty i Summer Candy, Summer Candy, e, zmienicie bieg tych wydarzeń? Być może tobie uda się uciec, choć ja temu nie podołałem. Okej, nie pamiętam tej historii, czy ona była? Jeśli chcesz spróbować uciec przed drączącym, mogę podzielić się z tobą tym... Aha! O! Dręczy cię mroczne wspomnienie o galopującym. Gdy tylko wyjdziesz z jego twierdzy, to wspomnienie będzie czekać na idealną chwilę, by cię napaść. Może to zrobić od razu, lecz może też zaczekać. Jeśli go wypędzisz, wzbogacisz się o kilka okruchów duszy. Jeśli cię złapie, zaciągnie cię z powrotem do twierdzy, a ty nie dostaniesz żadnej nagrody. O kurde, dobra, tego nie było. Mamy tutaj jeszcze jakiś wykrzyknik. Ale mega, to będzie nas tak straszyć, wie co, wiecie o co chodzi. Tylko co, my mamy uciec przed nim, tak? O matko święta. Dobra, tu musimy biec. Tu musimy lecieć. Ciekawe, czy ta wyspa się coś rozbudowała, czy nie? Czy co, czy jak? Co, gdzie, kiedy? Tutaj gdzieś mamy z tyłu ten wykrzyknik. Aha, akurat tak dookoła. No dobra, okej, okej. Okay. Nie, chyba nic się tu bardziej nie rozbudowało. Tak mi się wydaje. No gdzie ten wykrzyknik? Uuu. Uuu, tego tu nie było. Każdego roku o tej porze organizuję ekscytującą przygodę z duchami w nawiedzonej piwnicy zamku Srebrnej Polany. To przerażające miejsce, ale mam nadzieję, że zbytnio się nie boisz. Czy masz czego ci trzeba, żeby się zbytnio nie bać nawiedzonych piwnic zamku i spo- sprostać wyzwaniom? Och, nie mów, że cię nie ostrzegałam. Jeśli mylisz, myślisz, że to jest straszne, nic dla ciebie nie mogę zrobić. Będziesz tam sama, sama w ciemności, sama ze wszystkimi duchami. Więc jeśli cię łatwo przestraszyć, powinnaś zostać na zewnątrz. Duchy w środku są moimi przyjaciółmi, absolutnie nie chcą cię zranić. Myślę, że to super kogoś przestraszyć. Aha, dobra.
Cóż to za zadanie? Powiedzcie mi, bo ja tego nie pamiętam. Odbędziesz próbną wersję toru, potem będziesz mogła podjąć wyzwanie raz dziennie. Przygoda z duchami to zawody, zbierz wszystkie małe dynie z piwnicy. Kiedy to zrobisz, otworzą się drzwi wejściowe we wschodnim skrzydle zamku. Wyjdź najszybciej jak to możliwe. Aha, już wiem, to się zamieniło, bo to było przy zamku Srebrnej Polany i teraz chyba jest tutaj. Zbierz małe dynie i wych-, wychodzisz na czas. Najszybszy trafi na listę wyników. A więc to jest przejazd testowy. Będziesz mieć jeszcze jedną szansę. Mm, nie za... Dobra, okej. Aha, i mamy jeden ten. No ale dobra, to nie będę tego <laughs> robić teraz, bo to, to było już w tamtym roku, jeżeli jesteście ciekawi, bo chyba to robiłam w tamtym roku, o ile pamiętam. To możecie zerknąć oczywiście na film, bo no wiecie, nie chcę się powtarzać za bardzo, bo jak coś już robiłam rok temu, to wiecie, tak średnio robić to drugi raz. Mm, tutaj rok temu też coś było, że tam chyba się dało wejść, albo nie. O, tam coś siedzi. O kurde, tam coś siedzi. Uuu. Rok temu tutaj było takie, wiecie, takie fajne z góry na dół. Okej, straszy, straszy. Zróbmy sobie focie słocie. I co? I gdzie teraz możemy lecieć? Wyjdźmy na zewnątrz, żeby zobaczyć, czy nas postraszy ten, ten Thompson. <laughs> Jestem bardzo tego ciekawa. Mam nadzieję, że od razu tak, wiecie, nas złapie i będziemy musieli uciekać. Też polecę sobie ten, gdzie polecę sobie? Polecę sobie na dyniową farmę Jaspera, bo jestem ciekawa, czy tam są te dynie. I jestem ciekawa, jakie są w tym roku. Dobra, uwaga, uwaga. Jestem ciekawa, czy dadzą jakąś muzykę do tej gonitwy, wiecie. No i dobra, no i co teraz? Będzie mnie łapać? Chyba nie tym razem. <laughs> Chyba nie tym razem. Dobra, yy, ciuchy sobie zobaczyliśmy. Dobra, dobra, dobra. Lecimy na dyniową farmę Jaspera. Dobra, chyba te dynie są. Tak, i tutaj się po pojawią dynie. Jejku, zobaczymy sobie od razu, jaka jest w tym roku. Chociaż gdzieś tam na spoilerach już widziałam, że taka biała chyba. Chociaż nie pamiętam, czy w tamtym roku taka była. Nie pamiętam, bo już dwa lata są ten, ten dynie. No. Aha, dobra, okej, okej. <laughs> Już zapomniałam, jak to się robi. No dobrze, moje dynie kochane. Jedna, zapraszam, drugą. Gdzie jest druga? Tu jest. No jeszcze trzecią zapraszam. Trzecią, halo. Tu jest pani trzecia, dobrze. Yy, no i zobaczymy sobie oczywiście, jaka będzie dynia w tym roku. No i co teraz będzie nas łapać? A nie. Okej.
O, jest, okej. I dostaliśmy okruch duszy. Aha, bo za te okruchy to można było albo tam do twierdzy, albo tu do dyni. Okej, dobra, dobra, dobra. Wszystko rozumiem. Widzicie, no rok temu, a już zapomniałam. I co, jaka jest ta dynia? Dawaj dynkę. dziewięćdziesiąt dziewięć, Boże. No, chyba jest biała. No, chyba tak. No i co my tu mamy? Kości jakieś? Pióra? O, no proszę. Ej, to było w tamtym roku. Przecież ja to mam. To było w tamtym roku już. Ale te pióra to jestem ciekawa, co to jest. Ej, to słabo, że dali ten sam zestaw. Jakby, no halo, S S O, co, co to ma być? Co to ma być? Czy my coś tu jeszcze... Aha, do Murland możemy sobie... Mm, dobra, to, to, to wiem. Udręczony, twierdza galopującego. Aha, bo my możemy dopiero zacząć to zadanie chyba tam. Dobra, Wrona... Dobra, to, to, to będziemy. Teraz lecimy do Murland w takim razie. Ale będzie biegania na tym odcinku. Łomatko. Dobra, lecimy do Murland. <gasps> O kurde! Ja myślałam... Łomatko. Przecież co to, co to, to się stało? Powiedzcie mi. Jaka wrona? Ej, teraz możemy się przyjrzeć jej. Bo to są chyba te same co ten. Ja pierniczę. Co S S O odwaliło? No nie gadajcie. Cześć, Wrona Poe nazywają, nazywają mnie. Mówię ci, gdzie masz się udać. <gasps> O kurde. Inni kryją ze strachu przemożo-, przemożnego, a ty idź do twierdzy galopującego. Idź do Kasper, idź do Kasper, ducha, wiesz? I zapytają ją, o co chcesz. E, nie umiem rymować i nie umiem czytać. Kasper nauczy cię grać tak, jak jej duchowa brać. Więc nie spóźnij się wcale, gdyż czekają cię mroczne portale. I już więcej nie wiem nic, nie ociągaj się, jedź, hyc, hyc, hyc. Okej, fajnie, dzięki. <laughs> Dzięki, bardzo mi pomogłaś. Co jest z tym koniem nie tak? <laughs> Dobra, wszystko rozumiem. Mhm. Dzięki, Wrona. <laughs> Dobra, to co? Gdzie teraz lecimy? Gdzie teraz lecimy? Ten szlak już rok temu robiłam. Słuchajcie, możecie mi w sumie napisać w komentarzach. Tak, tak, uwaga, napiszcie mi w komentarzach, czy jeżeli aktualizacje się powtarzają z roku na rok, to czy wy chcecie, żebym ja robiła te same rzeczy co rok temu na odcinku? No bo dużo odcinków już było takich samych, z tych samych eventów. Także dajcie mi znać, czy chcecie, żebym robiła te same rzeczy, czy po prostu to pomijać i nie wiem, pokazywać to, co jest nowe i nie wiem, to, co jest fajne. <laughs> Wiecie, o co chodzi. O! O!
A to co? Uuu, czy to nie koniec tej wrony? Rany Julek, jesteś chyba setną osobą, która dziś mnie szuka. Chodzi o gadającego ptaka? Okej, to jest coś dłuższego. Hej, gdy z-, y, znajdziesz chwilę, porozmawiaj ze mną. Chyba potrzeb-, potrzeba ci wskazówek. Dobra, może ktoś ci już mówił o twierdzy galopującego, a może nie, ale to miejsce ma mnóstwo lat. Galopujący to tutejsza gruba ryba. Siedzi w twierdzy cały rok aż do jesieni, kiedy to może ruszyć na Jorvik, żeby narobić bałaganu. Zwykle goni za ludźmi i zaciąga zagubione dusze do twierdzy. Ja jestem tego przykładem. Co robimy tutaj przez wszystkie eony? E, eony? Nieważne. Możemy stawić czoła smutkowi, który nie pozwala nam przejść w zaświaty. Albo możemy sobie gdzieś posiedzieć i poprosić, mm, popsocić, a jeśli mamy szczęście, co parę lat możemy zorganizować przyjęcie, gdy galopującego akurat nie ma. Bo widzisz, twierdza galopującego jest bardziej jego placem zabaw. <laughs> Okej. Fajnie, że takie coś dodali, naprawdę. W tamtym roku to było takie, wiecie, wchodzisz, robisz, wychodzisz. <laughs> To jak, piszesz się na to? Oczywiście, że tak. No dawaj, dawaj. O, o, wow! Tu jest więcej do roboty! O kurde! Przerażająca wycieczka po twierdzy, dawajcie. Dobra, rozejrzyj się trochę po twierdzy. Zerknij na kocioł, magazyn, stajni i cokolwiek tylko chcesz. Ja! Dobra, weźmy to od razu wszystko. A nie, bo to jest wyścig po wzgórzu Dyniowy Berek. Tamten portal jest dostępny jedynie dla tych, którzy byli już w Dolinie Złotych Wzgórz. Jest tam taki wkurzony rolnik, który o tej porze roku ciągle narzeka na dynię. Musisz tam zajrzeć i podać mu pomocną dłoń. Mhm, czyli to są ten, wiecie, te łowy, yy, ten dyń, ty, tych dyń. Przy tej upiornej starej wieży znajdziesz portal prowadzący tam, gdzie gramy w lochy i dynie. To taka gra dla nerdów, ale całkiem fajna. Aha, czyli to jest e, ten wyścig po wiecie, tam gdzie był kiedyś przy zamku. Ale spoko, w ogóle ile P D? <laughs> Nawiedzony szlak. Masz przyjaciół, z którymi chcesz spędzić trochę czasu? A może ty i Summer Candy chcecie pobyć razem? Tak czy siak ruszaj na nawiedzony szlak. To nieustannie zmieniająca się karuzela przygód. Życzę jednak powodzenia, jeśli chcesz dojechać do końca. Czyli to jest... Co to jest? Aha, i to jest ten szlak. A tamto to był wyścig przez wspomnienia. Dobra. Jak gruba ryba galopujący. A, widzę pustkę w twoich oczach. Jesteś niczym nasza gruba ryba. Galopujący jest strasznie zapominalski. Wychodzi na to, że ty też. Porozmawiaj. Okej. Dobra, może ktoś ci już mówił o twierdzy galopującego, a może nie, ale to miejsce ma mnóstwo lat. Galopujący? Aha, to już było. Ym, co robimy? Albo coś tam. Okej.
Okej. Dobra, zapamiętaj to wszystko i daj mi znać, jeśli coś ci wyleci z makówki. <laughs> Okej, to yy, chodźmy sobie do tych miejsc, bo wiecie, no tamto to, to tak jak mówiłam, dajcie mi znać, czy chcecie, żebym robiła te same rzeczy i pokazywała, no bo rozumiem, są nowi widzowie, są nowi, nowi gracze, którzy też mnie oglądają, także fajnie. <laughs> No i nie wiem, czy chcecie, czy nie. Jak coś, to zapraszam do starszych odcinków, wiecie, są na kanale. Ta wyspa przypom- przyprawia mnie o gęsią skórkę, z tą wieżą jest coś nie tak, więc większość duchów trzyma się od niej z daleka. Dobrze, bo to jest, to jest w sumie taka główna siedziba chyba tego galopującego, tak mi się wydaje. No to w tamtym roku dodali y, tą część. No i tak, dobra, tutaj mamy... Aha, te dynie, okej, okej. O, sklepy. Tutaj mamy sklepy, ich właściciele nie mówią zbyt wiele, ale mają świetne oferty. Kupisz u nich rozmaite straszliwe rzeczy, a ich ceny wcale nie odstraszają. Nie, wcale. <laughs> Co wy? sto pięćdziesiąt starcoinsów to normalka. To kocioł, ludzie od wielu lat wrzucają do niego okruchy duszy i jak wrzucisz ich wystarczająco dużo, to dostaniesz nowe, odlotowe rzeczy. Okruchy duszy zdobędziesz dzięki tutejszym aktywnościom, albo możesz też zbadać upiorne wydarzenia mające miejsce na Jorviku o tej porze roku. Okej. No i tu trzeba, aha, dwadzieścia, a ja mam dopiero trzy. <laughs> Dopiero trzy. Coś tu jeszcze, a tam jest, dobra, dobra. Okej. Okay. Ten tu pomocnik koleżka da ci dostęp do wszystkiego, co trzymasz w swojej szafie. Mm, <laughs> Okej. Takie trochę żartem też tu jest napisane, więc fajnie. Pewnie teraz do tych nowych koni pojedziemy? Pewnie tak. Tutaj ludzie na tych nowych i starych w sumie koniach jeżdżą. Aha, to był ten proszek. Szkoda, że te proszki działają tylko na, sta- na startowce. A to jest stajnia, nie muszę ci mówić, co robi się w stajni, więc po prostu zerknij sobie na przerażające piękność. No, fajnie by było, gdyby zmienili, żeby te proszki, wiecie, były może na też inne konie. Dobra. Możemy to wymienić teraz. Okej. I co to mamy teraz? Gdzie ja to mam w plecaku? Halo? Gdzie ja to mam w plecaku? <gasps> O. Okej. Czekaj, co on tu powiedział? Teraz znasz moje wspomnienia o galopujących. Pamiętaj, że po wejściu przez ten nie ma już odwrotu. Mam nadzieję, że jesteś tą osobą, która naprawi moje wspomnienie. <gasps> Okej, dobra, lecimy. Wychodzimy z tego portalu. W sensie stąd.
No, a bo tu jeszcze ten. Y, musimy odebrać zadanie, co, co mieliśmy pozwiedzać to, tak? Dobrze. Dobrze, dobrze. I to by było na tyle. Portale zabiorą cię w rozmaite dziwne miejsca. sto P D! Matko jedyna! Dobra, fajnie. Proszę, żeby mnie teraz złapał. W sensie nie złapał, żeby mnie gonił, a ja żebym uciekła. Wiecie, wiecie. Tylko fajnie by było, gdyby to była mm, sprawiedliwa walka. A dobra, wystraszyłam się, myślałam, że wyjdę w ten, na farmę Steve'a, to takie coś. I co, i nic? A to co, co to? Aha! Okej. Co, co ty jesteś? Znajdź fragmenty mojej duszy, by je połączyć w jedną całość. Ej, nie pamiętam tego. Serio takie coś było? Totalnie nie pamiętam, żeby takie coś było. Tutaj jeszcze są. Ale się jej rozsypała ta dusza. Ohoho. Dziewczyna powinna bardziej się trzymać kupy. <laughs> Taki żarcik, wiecie. No, dziewczyna ma, kurde, zasięg. <laughs> I ostatni mam. Przyznano okruch duszy. I co? I dostałam... Aha, i dostałam trzy okruchy. No spoko. A ta kartka, mam złotą kartkę, czy nie mam tej kartki? Nie mam tej kartki. Aha, czyli muszę po prostu czekać, dopóki on mnie nie złapie, tak? Okej, fajnie, fajnie, naprawdę. Ojejku, uwielbiam Halloween. Nie wiem, dajcie znać, czy wy też tak kochacie Halloween, ale naprawdę to ten event ma taki klimat, że po prostu jestem w szoku. Dajcie znać, czy wam się aktualizacja podoba. No, ja już chyba, ja już chyba powiedziałam wszystko, co, co uważam o tej aktualizacji. Jestem ciekawa też, jak będzie wyglądało to łapanie przez tego Thompsona. Niestety, no, nie mam wpływu na to, kiedy to się stanie, także ciężko mi to nagrać. Ale no, chyba będę kończyć ten odcinek. Dosyć długi wyszedł, ale mam nadzieję, że i tak wam się spodoba. Zaczynamy Halloween, moi drodzy, czas na straszenie się. <laughs> No i co, słuchajcie, dajcie znać, co uważacie o tej aktualizacji, czy wam się konie podobają, e, którego wy byście kupili, no i co? Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach, komentarzach i pa pa!